Długo wyczekiwana szczególnie przez dzieci inwestycja w końcu została zakończona i oficjalnie otwarta. W Mikołajkach rozpoczął funkcjonowanie nowoczesny park rekreacyjno-sportowy z placem zabaw dla dzieci i młodzieży, ścieżką zdrowia oraz miejscem do wypoczynku. Oficjalne otwarcie, któremu towarzyszył piknik rodzinny, odbyło się 20 października.
Bardzo się cieszymy, że coś takiego powstało. Dzieci mają super zabawę, po szkole mogą przyjść i wyszaleć się. Super.
Delikatnie powiedziawszy, jest po prostu wypasione. Jest najlepsze miejsce, jakie może być w Mikołajkach w tej chwili. Jest rewelacja dla dzieci, dla młodzieży, bo w ogóle dla wszystkich. No. Po prostu wymarzone miejsce na chwilę obecną. Mam nadzieję, że nie zdewastują tego za szybko, bo to było bardzo szkoda, szkoda wydatku i chęci burmistrza naszego, któremu dziękujemy bardzo za to. Tak więc no mówię, no rewelacyjne miejsce w Mikołajkach, chyba najlepsze w całym mieście.
Podoba ci się?
Tak.
A co ci się najbardziej tutaj podoba? Jakaś ulubiona twoja już teraz zabawka?
Jest taka, tam taka wspinaczka.
Już się wspinałaś?
Ale nie na sam szczyt.
Jak się wam podoba nowy plac zabaw w Mikołajkach?
Myślę, że no, jest jednym chyba z mikołajskich najlepszych rzeczach, które zbudowali.
Do tej pory w Mikołajkach nie było miejsca pozwalającego na aktywny rodzinny wypoczynek, w którym znajdowałyby się urządzenia przystosowane do zabawy dla dzieci i młodzieży, urządzenia do uprawiania sportu, a także do odpoczynku i relaksu. Na brak takiej infrastruktury narzekali nie tylko turyści odwiedzający miasto, ale także mieszkańcy Mikołajek. Z inwestycji skorzystali nie tylko mieszkańcy, bo i miejski krajobraz. Park rekreacyjno-sportowy powstał w miejscu, które przez długi czas było zaniedbane.
Pamiętam, jak przyjechałem do Mikołajek, to tutaj jeszcze była taka szklarnia, gdzie sprzedawane były goździki. Potem tym miejscem długo nikt się nie interesował. Stało takie zaniedbane, aż doczekało się chwili, kiedy powstał piękny plac zabaw dla dzieci. Trochę upiększy to nasze miasto, a przede wszystkim nasi milusińscy będą mieli gdzie przychodzić ze swoimi rodzicami, bo do tej pory takiego miejsca w Mikołajkach nie było.
Urządzenia na parku rozrywki rozplanowano tak, aby każdy mógł z nich korzystać, łącznie z dorosłymi. Z myślą o dorosłych powstała m.in. siłownia na świeżym powietrzu i ścieżka zdrowia.
Obok tego placu jest wybudowana specjalna ścieżka treningowa dla pań, dla panów, które mogą tutaj przyjść i z tego miejsca korzystać. Nie muszą już chodzić po zaciemnionych ulicach. Tutaj już można korzystać z tego placu, niekoniecznie gdzieś chodzić nie wiadomo gdzie. Szybko robi się ciemno, więc trochę też trzeba zadbać o bezpieczeństwo. Zapraszam wszystkie panie, no i panów do korzystania z tego miejsca.
Budowę parku rekreacyjnego zrealizowano z programu operacyjnego Zrównoważony rozwój sektora rybołówstwa i nadbrzeży obszarów rybackich 2007-2013 w ramach lokalnej grupy działania Mazurskie Morze. Budowa pochłonęła ponad 1 000 000 złotych.
Cała inwestycja kosztowała nas 1 100 000, z tym, że dostaliśmy dofinansowanie unijne z programu PO Ryby w wysokości prawie 650 tysięcy złotych. Natomiast reszta dołożona została z naszego budżetu. Mogę tylko dodać, że już są nowe wnioski dzieci, żeby jeszcze kilka huśtawek zamontować, no i w przeciągu najbliższego miesiąca zostaną zamontowane. No i wiosną będziemy starali się takie miejsce piknikowe też tutaj zrobić ze stołami do tenisa, z ławeczkami, z miejscem do grillowania.